Powiedzcie mi, co się dzieje z tym polskim internetem? Czy to na forach internetowych, czy to na irkach, czy to na YouTubie, no po prostu jest chamstwo. Jest po prostu masa chamskich komentarzy, chamskich ludzi, którzy wypowiadają się na różne tematy. Wiecie co, kiedyś tego nie było. Był internet, powiem wam tak, ja nie jestem jeszcze taki stary, nie? Ale pamiętam czasy, jak y, internet się dopiero rozwijał w Polsce. Jak powstawały pierwsze fora internetowe, pierwsze grupy dyskusyjne, nawet sam YouTube. I wtedy ludzie byli, nie wiem, mądrzejsi? Chyba nie. Chodzi o to, że tych ludzi było mniej. Mniej osób miało dostęp do internetu i mniej osób było po prostu stać na ten dostęp. Bo kiedyś, no, dostęp do internetu, łącze było drogie. Kiedyś były modemy i się płaciło chyba za każdą sekundę. Albo minutę, teraz nie pamiętam, jak to już było rozliczane. Pamiętam, że w sobotę się zawsze siedziało i czekało się na sobotę, bo w sobotę było taniej, nie? To zawsze się siedziało. Jest sobota, to szybko na godzinkę do internetu, nie? Z zegarkiem w ręku, żeby po prostu yy, no, nie zapłacić astronomicznego rachunku. I teraz mamy taki problem, że internet jest, po, jest rzeczą powszechną. Każdy może mieć internet w domu, no i co inteligentniejsi ludzie kupują internet dzieciakom. No i dzięki takim osobom mamy teraz masę dzieciaków na forach internetowych. Kiedyś się śmialiśmy z dzieci Neostrady. Problem jest w tym, że teraz te dzieciaki podrosły, poszły do gimnazjum i stały się gimbusami. I jest problem natury technicznej, bo dzieciaki trochę podrosły, ale no w głowie dalej mają to samo, jak nie mniej. Co z tym zrobić? Nic. Bo nic z tym zrobić nie możemy. Możemy tylko patrzeć i po prostu płakać nad tym, że dzieciaki rozwalają nam internet. Kiedyś normalnie człowiek przychodził z uczelni czy z pracy, siadał przed komputerem, odpalał jakieś forum, pytał się o coś, wymieniał się informacjami, yy, udzielał informacji, bo to jest chyba no, główne zadanie internetu, żeby po prostu szerzyć informacje, by był dostęp do informacji. A teraz, no naprawdę, spróbujcie zadać inteligentne pytanie na jakimkolwiek forum internetowym. Dobra, nie wrzucajmy każdego forum do, do, do tego samego worka. Ale no, jak jest takie forum ogólnodostępne, nie jakieś tam specjalistyczne, typu, nie wiem, gitarzysta albo coś w tym stylu, no to no, można się po prostu załamać, bo od razu jest banda gimbusów, którzy przyjdą i, nie wiem, nawalą tysiąc komentarzy o tym, och, słuchaj stary, jaki ty jesteś głupi, że się w ogóle o takie coś pytasz. Przecież to jest takie proste, że ja tego nie wiem, ale ci tego nie powiem.
Nie? Na pytanie ci nie odpowiedzą, ale będą się rzucać, nie? Że je zadajesz. I że jesteś, kurde, jaki ty jesteś głupi, bo to jest takie proste pytanie, ale, ale ci nie odpowiem, bo jest takie proste, że tak jesteś żałosny i w ogóle, i w ogóle. To jest śmieszne i chore przede wszystkim. Ale tak jak mówię, nic z tym nie zrobimy. I powiem wam tak, ja bym nawet wolał, żeby yy, te chamstwo gimbusowe się ograniczyło tylko do tych komentarzy. No wiadomo, no są ludzie głupi, no sorry, no musimy z tym żyć. Ale problem polega teraz na tym, że dzieciaki zaczęły się bawić w kręcenie filmów, nie? Teraz podostawały na komunię czy tam na urodziny kamery i zaczęły... Znaczy, kamery. Teraz się kręci telefonami, nie? No, kamera, chłopie, to jest przeżytek, stary. To nie jest cool, to nie jest jazzy, chłopie. Daj spokój. Nie ma opcji, chłopie. No way, man. No way. Kręcą te swoje filmy na, nie wiem, takie tematy, no nie wiem, czysto po prostu ubogie umysłowo. O, to jest fajne określenie. Po prostu te tematy są ubogie umysłowo. Ostatnio przeglądałem sobie internet, no i patrzę, nie, jakaś tam, nie wiem, czy to jest jakaś nowa twarz na tym polskim YouTubie, czy to jest ktoś, kto już tam działa jakiś czas. No ale facet, nie wiem, tak szesnaście siedemnaście lat może, taki, nie wiem, gimbus po prostu, umysłowy przynajmniej. I opowiada, jak to był w sklepie, nie, kupował browary. Wow, nie, słuchaj, mam piętnaście lat, to znowu, nie, w rankingu społecznym gimbusów podskoczyłem już na samą górę, bo przecież kupuję sobie browary w sklepie, nie? Jestem dorosły. Och, właśnie nie, stary, nie jesteś dorosły. No ale mniejsza o to. I facet gada, że kupuje sobie browary, stoi przy kasie, tam jest jakaś kasjerka, oczywiście tam ją odpowiednio określił, nie? Dosyć, dosyć nieprzyjemnie. I opowiada, jak to stoi przy tej kasie, postawił tego browara, to tam jedzie, wszystko się tak powoli dzieje, bo on się tak bardzo śpieszy, bo przecież on, nie wiem, musi iść może do pracy, nie? Ma piętnaście lat i on nie ma czasu, on nie ma czasu, wszystko się musi szybko dziać. Kasjerka mu to tak powoli niby bierze, kasuje, jeszcze ma jakąś plakietkę, uczę się, nie? To już w ogóle jest masakra, Jezus, ona pracuje, straszna rzecz. Mnie rodzice utrzymują, a ona pracuje. Idiotka. Ha! Straszne. Nie? I tam cały hejt na nią wylewa, nie? Że ona tak, nie wiem, tak to wszystko długo robi i na końcu go jeszcze poprosi o grosika. Nie? Czy może być winna grosika? Wiecie co, z tymi grosikami sprawa jest taka, że każdego to może czasem wkurza, każdego to irytuje, no ale olewamy to, nie? No, a koleś wiadomo, nie? Taki hejt na nią wylewa, bo się spytała, nie? Czy, czy nie może mu być winna grosika, a on się na to zgodził. No to nie wiem, wiecie, to jest takie już, no, trochę śmieszne, bo mógł po prostu powiedzieć, no nie, słuchaj, potrzebuję tego grosika, nie mogę ci go dać. Proste, nie? I wtedy by był, nie wiem, jak to oni określają siebie, no, kozakiem. A tak stał po prostu cały, wiecie, potrzęsiony, spocony, żeby się go tylko o dowód nie spytała. No, bo by mu nie sprzedała wtedy browaru. No ale to jest inna sprawa, nie?
I pytanie brzmi, skąd się to chamstwo bierze ogólnie w ludziach? Szczególnie w tym wieku gimnazjalnym. No, dlatego, że oni książek nie czytają. Tak, poważnie. Oni nie czytają książek. Gimnazjalista to jest osoba, która się dopiero rozwija jakoś tak społecznie i kulturowo. I oni potrzebują jakichś wzorców, jakichś bodźców po prostu, które ich ukierunkują, nie? Jak się mają zachowywać, jak mają yy, działać w naszym społeczeństwie. No i wiadomo, jak nie czytam książek, oglądam jakieś debilne amerykańskie komedie w stylu, nie wiem, American Pie na przykład. Czy tam ostatnio jakiś ten Project X, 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 coś tam jakoś tam, ten, coś tam, coś tam. Nie pamiętam nazwy dokładnie. I potem im do głowy przychodzą różne głupoty. I patrzą, nie, że po prostu jest jakiś bohater i on tam ciągle jakiś fuck, fuck, fuck rzuca tymi e, wulgaryzmami na lewo i prawo i oni myślą, że oni też tak muszą robić, żeby być po prostu akceptowani w społeczeństwie. No to jest, no sorry za wyrażenie, ale to jest no, gówno prawda. Bo właśnie no, normalni ludzie no, nie rzucają fakami czy tam tymi naszymi polskimi odpowiednikami na lewo i prawo, bo to jest, no takich ludzi się na poważnie nie, yy, no nie traktuje. Znaczy wiadomo, słuchajcie, dobrze tam rzucona yy, przekleństwo, dobrze rzucone przekleństwo, no ubarwnia tą naszą wypowiedź, no bo to jest też słowo jednak. Ja ogólnie jestem, nie wiem, przeciwnikiem takich stwierdzeń po prostu, że jakieś słowo jest, yy, nie wiem, takim słowem tabu, że go nie wolno używać, bo jest, nie wiem, obraźliwe, coś w tym stylu. To jest tylko słowo, ale wiadomo, no nadużywać też nie wolno. Dobra, bo dygresję walnąłem, wracamy do tematu. Także tak jak mówiłem, ci ludzie nie czytają książek, oglądają jakieś debilne filmy i nie mają potem zasobu słownictwa, bo właśnie po to czytamy książki, gazety, nie wiem, artykuły, cokolwiek, żeby mieć zasób słownictwa, żeby się rozwijać, żeby móc się umieć wypowiedzieć. I potem człowiek ma taką blokadę umysłową, bo gadasz, gadasz, gadasz i potem nie wiesz, co powiedzieć, bo ci brakuje słów. To wtedy albo walniesz jakiś, nie wiem, wyraz ym, uniwersalny, nie? Czyli na przykład tegować, nie? Weź to steguj, weź to wyteguj, odteguj, przyteguj, nateguj i tak dalej. Albo dla wzmocnienia efektu użyjesz tam jakiegoś wul- tego wulgaryzmu, nie? Też można tak robić, no ale wiadomo, to jest, yy, no, no nie jest to, nie brzmi to za fajnie przede wszystkim. Problem w tym, że gimbusiarnia y, używa tego na forach internetowych. No i mamy problemy. Problemy są. YouTube umiera, to widać po prostu po, yy, nie wiem, po, po tych komentarzach, po tych filmach.
No, patrzcie na to. Nie wiem, za, yy, wchodzę sobie na YouTube'a i na pierwszej stronie, nie wiem, jakieś, yy, co tam było? Mm, no, e, naj, ten, najpopularniejsze filmy w Polsce, nie? To mówię, zobaczę, może coś śmiesznego będzie, no bo kiedyś na YouTube'a się wchodziło, nie? Tam zakładka śmieszne i były fajne rzeczy, można się było z czegoś pośmiać. Teraz zapomnij. Nie wiem, filmy z największą, yy, nie wiem, ilością polubień, czy tam yy, największą ilością odsłon. Minecraft, LOL i nie wiem, i nie wiem, Klocek coś tam recenzuje jakieś tam, nie wiem, gry. Ludzie, no <laughs> przecież to jest, to jest śmieszne, nie? Nie powiem, słuchajcie, no można grać w jakieś gry, no ale kurczę. Czemu to ma taką popularność? Nie lepiej jest grać w jakąś grę, niż patrzeć, jak ktoś gra? Tego właśnie nie umiem pojąć. Nie potrafię tego pojąć. No ale takie mamy chyba czasy i no, trzeba się do tego przyzwyczaić. Także reasumując, ludzie, jeżeli jesteś gimnazjalistą i masz coś w głowie, bo tacy też się zdarzają, nie ukrywam, nie ukrywam, to naprawdę zanim wypuścisz jakiegoś, nie wiem, jakiś komentarz y, obraźliwy, no to pomyśl, czy na pewno chciałbyś tak samo powiedzieć komuś w rzeczywistości w twarz. Bo to jest ważne, bo kulturę trzeba zachować nawet jak nas nie widzą. Tym, i tym bym właśnie chciał zakończyć ten dzisiejszy wywód. Jeżeli dotarłeś aż tutaj i podobało ci się, albo uważasz, że no nie jestem szurnięty bardziej lub mniej pozytywnie, no to się cieszę. Yy, na pewno pojawią się, znaczy pojawi się więcej filmów z moim udziałem. Jeżeli ten filmik będzie, że tak powiem, dobrze odebrany, to na pewno postaram się co, o czymś jeszcze powiedzieć, a planuję mówić o różnych sprawach. Na pewno będę poruszał jakieś takie też ważniejsze sprawy. Yy, nie wiem, takie polityczne albo, albo newsowe. No zobaczymy, jak się to będzie rozwijać. No. Po prostu nie mam się, nie mam z kim pogadać, to pogadam z wami, nie? <laughs> Także, co jeszcze? O, tak jak widzicie, nie? Tu chyba będzie to widać. E, albo tu, to tam, nie? Walnę tak, żeby nie było. E, mój kanał nazywa się Malkontent. Kim jest Malkontent? Malkontent to jest taki człowiek, któremu się nic nie podoba. To jest facet, który po prostu krytykuje wszystko i wszystkich. I ja myślę, takim człowiekiem właśnie jestem, bo zawsze, za, zawsze mi się coś nie podoba, zawsze jest coś, co można skrytykować. I powiem szczerze, wolę nawet, jak mnie ludzie też krytykują, jeżeli to jest oczywiście pozytywna krytyka, konstruktywna krytyka, bo wtedy tak naprawdę się rozwijamy. Także nie bójmy się krytyki. Nie bójmy się krytyki, ale konstruktywnej. Bo wtedy rozwijamy się, rozwijamy siebie, swoje wnętrze, swoje umiejętności, bo wiemy, że coś robimy źle i możemy to zrobić lepiej.
Właśnie. I dlatego mówię, nie możemy się bać krytyki. Dobra, bo już gadam przez trzynaście minut, to już chyba za długo, już pewnie i tak mnie nie słuchacie. Dobra, to trzymcie się. Mam nadzieję, że się spotkamy jeszcze.